Z książki Maryja mówi do ciebie, siostry Bożeny Marii Hanusiak, dwudziestego ósmego października. Dziecko, które płacze, chwyta za serce swoją matkę. Kiedy z twoich oczu płyną łzy, wzruszam się tobą. Jestem przy tobie, aby cię pocieszać. Jestem matką, która kocha swoje dzieci i nigdy nie zraża się żadnymi ich słabościami. Gdy ludzie tracą cierpliwość do samych siebie, ja nigdy nie tracę jej do nich. Kiedy zawodzą ich inni, ja jestem jeszcze bliżej, gotowa ich rozumieć. Moje dziecko, jestem przy tobie, aby cię słuchać. Nie tylko słuchać, ale przynosić ci rozwiązanie w twoich kłopotach. Przychodź do mnie i mów mi o wszystkim. Odmawiaj różaniec, przedkładając mi wszystkie twoje boleści i trudności.